Bardzo fajne pytanie, dlatego podejmę się próby odpowiedzi na nie. Artykuł ósmy rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych odnośnie przechowywania, noszenia oraz ewidencjonowania broni i amunicji mówi, że broń palną nosimy w kaburach bądź w futerałach. Broń palną przeznaczoną do ochrony osobistej nosimy w kaburach przyległych do ciała w sposób jak najmniej widoczny. Broń palną nieprzeznaczoną do ochrony osobistej nosimy dokładnie w ten sam sposób jak broń przeznaczoną do ochrony osobistej, no chyba że jej gabaryty nam na to nie pozwalają. A więc mamy wyszczególnione kabury i futerały. Jeżeli przyjmiemy, że nerka nie jest kaburą, no to na pewno będzie futerałem. No chyba że masz taką nerkę jak ja, która posiada kaburę wewnątrz. Używanie nerki jest dyskusyjne. Jedni mówią, że dobycie jest zbyt długie, że to nie ma sensu. Z tej nerki broń palną można dobyć w około jedną sekundę i pokazywałem to na jednym filmiku, więc czasami wystarczy konfiguracja. Druga rzecz to temat bezpieczeństwa i na pewno go ruszę. Nie pozwólcie, aby wasza broń była w miękkiej nerce, a jej język spustowy nie był osłonięty. Jeżeli macie nerkę do skrytego noszenia broni palnej, zainstalujcie tam kaburę w taki sposób, żeby kabura osłaniała język spustowy waszego pistoletu, ponieważ najbardziej optymalnym sposobem noszenia broni palnej jest noszenie broni palnej z nabojem w komorze nabojowej, a przypadkowych strzałów nie chcemy. Oczywiście nie namawiam Was do noszenia broni palnej. Każdy decyduje sam o sobie. Dzięki za dzisiaj, strzelajcie świadomie. Do następnego.